Masz kryptowaluty na Binance, ale czy na pewno są całkowicie bezpieczne? W tym poradniku dowiesz się, jakie są metody zabezpieczenia konta Binance i którą wybrać, aby nikt niepowołany nie był w stanie wykraść Twoich pieniędzy. Koniecznie obejrzyj ten materiał do końca, bo tu chodzi o Twoje pieniądze. Zaczynajmy. Binance automatycznie zabezpiecza Twoje konto przy pomocy weryfikacji poprzez kod wysyłany na e-mail lub przez dodatkowe potwierdzenie w aplikacji Binance na telefonie. Jest to lepsze rozwiązanie niż samo hasło, ale zawsze warto skorzystać z dodatkowego zabezpieczenia. Przyjrzyjmy się z bliska prostemu zabezpieczeniu, które działa nawet wtedy, gdy ktoś niepowołany poznałby Twoje dane do logowania, czy uzyskał dostęp do e-maila, zabezpieczeniu, które jest znacznie mniej podatne na ataki hakerskie. Google Authenticator to aplikacja na telefonie, która co trzydzieści sekund generuje nowy, sześciocyfrowy kod jednorazowy, który musisz wpisać podczas wykonywania ważniejszych operacji na Binance. Nie potrzebujesz do tego internetu, więc praktycznie nie da się go przechwycić. Aby włączyć takie zabezpieczenie, zostaw łapkę w górę, aby ten film rósł razem z Twoimi inwestycjami i po zalogowaniu do Binance najedź na ikonę człowieka w prawym górnym rogu i kliknij Ustawienia. W menu po lewej kliknij Konto i Bezpieczeństwo. W sekcji Aplikacja uwierzytelniająca kliknij Zarządzaj i włącz aplikację Authenticator. Zainstaluj aplikację Google Authenticator na telefonie, link znajdziesz w opisie. W aplikacji kliknij plusik na dole ekranu i zeskanuj kod Q R, który pojawi się na ekranie komputera. Na komputerze kliknij dalej. Aby dokończyć powiązanie, zostaw suba pod tym filmem i wprowadź pierwszy kod z aplikacji Google Authenticator do Binance. Pamiętaj, że kody się odnawiają co trzydzieści sekund. Twoje konto jest zabezpieczone, a wykonując kluczowe operacje będziesz proszony o kod z aplikacji. Ostatnim krokiem jest kliknięcie w playlistę poradników Binance, która pojawi się na ekranie, gdzie znajdziesz więcej przydatnych porad dotyczących bezpiecznego korzystania z tej giełdy. Niech Twój portfel zawsze świeci na zielono, a my widzimy się już za chwilę.